Tak, dobra.
Będę mieć durne miny.
Hej, witajcie, z tej strony Maciej, witam was z Poznania. Dzisiaj pokażę wam coś fajnego, bo pokażę wam, jak produkuje się lody rzemieślnicze. Jakiś czas temu na blogu Wrocławskie Podróże Kulinarne pojawił się taki artykuł, w którym autor zarzucał, że większość lodziarni rzemieślniczych to tak naprawdę nie są lodziarnie rzemieślnicze, a przynajmniej nie mają wiele wspólnego z rzemiosłem, bo są one robione na bazie past. Producent tych past dołącza taką gotową instrukcję, jak mieszać te pasty z bazą śmietankową, tak żeby powstał fajny smak. No i trudno to nazwać rzemiosłem, bo cały proces nie jest jakoś mocno skomplikowany. Taki zresztą był przekaz tego tekstu, no i trudno mi się z nim nie zgodzić. Ten tekst linkuję w opisie, jest dość długi, ale myślę warto przeczytać, jeśli interesuje was temat lodów naturalnych, lodów rzemieślniczych, lodów prawdziwych czy tradycyjnych. Ale to też nie jest tak, że każda lodziarnia rzemieślnicza oszukuje. To, to nie jest tak. Niektóre lodziarnie rzemieślnicze robią lody tak, jak się powinno to robić, czyli robią lody od podstaw, nie korzystając z żadnych gotowych past. I dzisiaj chcę wam to pokazać. Pokażę wam to na przykładzie lodziarni Miedziana w Poznaniu, dość nowej lodziarni. Jest to lodziarnia właścicieli kawiarni Co jak Co, o której już parę razy mówiłem na tym kanale. Jest to kawiarnia przy ulicy Taczaka, jakieś śniadania, wege burgery, także lody. No ale w końcu właściciele tej kawiarni postanowili otworzyć lodziarnię. Dogadałem się z nimi, żeby pokazali mi i wam, jak to powinno tak naprawdę wyglądać. Mam nadzieję, że dzisiaj się troszkę nauczymy. Jestem tutaj już pod lodziarnią Miedziana. Wchodzę do środka i pokazuję wam co i jak.
To jest urządzenie podstawowe, które ma na zadanie spasteryzować naszą mieszankę, a następnie frezować, czyli po prostu ma nam produkować lody. Następnie te lody, które wyciągamy z tej e, maszyny, przekładamy do szokówki, która mrozi nam do prawie minus czterdziestu stopni. W środku mamy gotowe, wyprodukowane lody, ale przed tym to jest najciekawsze. Mamy wielki mikser, w którym mieszamy te wszystkie lody. Na początku mieszamy wszystkie składniki, takie jak mleko, śmietanka, cukier. No to przygotowałem wcześniej, jak tutaj przyszliście. Następnie pasteryzujemy w osiemdziesięciu pięciu stopniach, schładzamy do czterech. A to plus minus ile będzie trwało? Następnie jest to schładzane przez minimum dwanaście godzin w cyklu dojrzewania mieszanki. Na następny dzień dodajemy smaki takie jak orzechy, czekolada,
To co wymyślimy?
to co wymyślimy tak naprawdę.
Lać? Tak, tak. I następuje proces frezowania, czyli tak naprawdę zamrażania tej mieszanki, by uzyskać odpowiednią konsystencję. I co jeszcze?
I wtedy można jeść.
Wtedy można jeść. Wtedy można po prostu jeść.
<laughs> Wtedy są już lody.
Puchar. Ale mam opowiedzieć, że na przykład, że w tamtym roku byłem na zawodach i tak dalej.
Tak. No, no.
W tamtym roku zdobyłem trzecie miejsce w Polsce ze smakiem biała czekolada kokos z malinami, kwalifikując się do zawodów europejskich w Bolonii. Takie zawody polegają na po prostu wyprodukowaniu własnego autorskiego smaku na miejscu. Jest skala pięćdziesiąt procent za smak, trzydzieści procent za strukturę, dwadzieścia procent za wygląd. Jest jury profesjonalne, czyli z gastronomii słodkiej. Jest też jury drugie typowych zjadaczy lodów i oni oceniają to i na podstawie tego jest werdykt. W tym roku też były takie zawody w Łodzi yy, i tam zaprezentowałem smak yy, bezy dakłas, czyli bezy przekładanej karmelem z orzechami włoskimi i daktylem. Z sorbetami jest trochę inaczej, bo tutaj albo robimy lody, sorbety owocowe, czyli używamy owoców, do tego miks-, wszystko miksujemy z cukrem, z wodą, z sokiem cytryny. I tak samo później jest proces frezowania, zamrażania i ekspozycji w witrynie.
Tylko że po drodze nie ma tych produktów mlecznych właśnie.
Tak, tutaj nie ma w ogóle produktów mlecznych.
Oprócz tego też e, robimy raz na jakiś czas lody bez cukru dla, dla cukrzyków tutaj.
Tak, i może będziemy je robić częściej, bo widać, że jest na to zapotrzebowanie, a lody bez cukru mogą smakować tak samo dobrze jak lody z cukrem.
To, co jeszcze my robimy w naszej lodziarni, to robimy lody wegańskie na, na mlekach roślinnych, najczęściej na mleku ryżowym.
To jest najbardziej neutralne i przez to może pełnić taki, rolę takiego zwykłego mleka, dzięki któremu można zrobić różne smaki, nie narażając ich na to, że będą na przykład każdy z nich o smaku kokosa, tak jak byłoby w przypadku mleka kokosowego.
Tak. Nasza jakby filozofia tworzenia lodów jest taka, żeby mieć jak największy wpływ na to, co, co jest w środku.
Co jest w środku.
Mieć kontrolę nad, nad każdym, nad każdym jakby kroku przy produkcji, czyli nie używamy żadnych tutaj gotowych rozwiązań, by nie być ani ograniczonym smakowo tutaj, kreatywnie, ani, ani pod względem nawet składów.
Tak, bo dzięki temu, że wiemy, co wkładamy do środka, e, jesteśmy w stanie zrobić wszystko. To, co wymyślimy, taki smak, jaki wymyślimy, możemy zrobić, a jest bardzo dużo miejsc, które korzystają jednak z półproduktów albo takich całkowitych gotowców.
I w lodziarni obok możesz te same lody zjeść.
Każdy może mieć ten sam produkt, bo, bo bazuje na tych samych półproduktach. W naszym wypadku są prawdziwe produkty, więc drugiego takiego samego loda nie ma i to przez to, yy, że czasami owoc różni się od owoca, czasami arbuz będzie trochę bardziej słodki, czasami troszeczkę mniej, a wiśnia nieco bardziej kwaśna, bo ona jest po prostu owocem takim prawdziwym, który urośnie, a nie koncentratem z puszki.
Te lody, które teraz tutaj robiliśmy, czyli banan, masło orzechowe, czarna porzeczka oraz sorbet zielonej herbaty i imbiru oraz lody wegańskie o smaku solonego karmelu. One teraz muszą się zszokować przez parę godzin, czyli są w tym szokerze, który już Wam pokazywaliśmy. No i to trochę potrwa, także ja tutaj sobie wziąłem inne smaki. Jest arbuz z miętą sorbet, jest grapefruit sorbet i jest smak cremino. I ten smak cremino to jest tutaj autorska kompozycja, tak? Dobrze mówię?
Tak, tak.
Autorska kompozycja. Migdały i karmel przekładane białą czekoladą. Tutaj Andy mówił, że to jest jak biała Nutella trochę. I coś w tym jest. Bardzo smaczne. Sorbet o smaku grapefruita. Zobaczymy. Jakby tak zamrozić grapefruita trochę. Smakuje, nie?
Czyli chyba o to chodzi. I arbuz z miętą, no też jakby zmrozić arbuza i dodać miętę. <laughs> No i na tym to polega właśnie, tak? Jak się robi lody od podstaw, to tak później smakują. Ale chyba kremino mi najbardziej smakuje.
Lody rzeczywiście, oprócz tego, że mówimy, że są takie super ekstra, to rzeczywiście one są fajne. Chodzi o to, że one są fajne, bo, bo są rzeczywiście z prawdziwych rzeczy i one nigdy nie będą identyczne.
Lody bite.
Prawdziwy produkt, orzech zawsze smakuje podobnie, ale nigdy nie jest identyczny i też przez to ten smak może się nieco różnić. To nigdy nie jest identycznie ten sam smak.
No i myślę, że to jest właśnie największa siła takich robionych od podstaw lodów, że one są zawsze niepowtarzalne, że możemy zamówić jednego dnia lody truskawkowe i zamówić te lody truskawkowe za tydzień i ten smak będzie się różnił, no bo ten owoc może się różnić, tak? Jak, jak jest początek sezonu na truskawki, to te truskawki nie są jeszcze tak wspaniałe, jak być powinny, a jak jest już pełnia truskawkowego sezonu, to te truskawki są słodziutkie, są soczyste i to da się przenieść na lody. Druga rzecz, która jest bardzo ważna w przygotowywaniu lodów od podstaw, myślę, że jest nawet ważniejsza, to jest to, że na dobrą sprawę ogranicza nas tylko i wyłącznie nasza kreatywność. W takim sensie, że lody można zrobić w zasadzie ze wszystkich produktów spożywczych, jakie istnieją. Mogą być lody o smaku bekonu, mogą być lody o smaku ziół. Podejrzewam, że mogą być też lody o smaku warzyw. Ogranicza nas w zasadzie tylko i wyłącznie nasza wyobraźnia, a nie to, co wymyślił sobie producent past. W dzisiejszym vlogu mało gadałem, oddałem głos specjalistom. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, ba. Mam nadzieję, że się cieszycie z takiego stanu rzeczy, że ktoś mądrzejszy ode mnie opowiedział Wam o czymś fajnym. Jeśli tak, to dajcie łapę w górę koniecznie. Andy i Martyna z lodziarni Miedzianej chcieli, abym jeszcze przygotował lody w domu. Dali mi nawet przepis na takie domowe lody, które da się przygotować, mając jakiś tam podstawowy sprzęt kuchenny, bez frezerów i bez szokerów. Niemniej pomyślałem, że już na tyle długi jest ten vlog, na tyle napakowany informacjami ciekawymi, że może to zrobimy w następnym razem za jakiś czas. Pokażę Wam te domowe lody i spróbujecie może potem je sami zrobić i powiecie, co myślicie. No i co? Widzimy się już jutro. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!